Jarek, trzymaj się!
Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech rozwija się wspaniały Maryjo. Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech rozwija się wspaniały Maryjo.
Śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zatrzymajmy się na chwilę i oddajmy cześć krzyżowi pamięci z krakowskiego Przedmieścia. Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Z Ciebie moc płynie i męstwo, w Tobie jest nasze zwycięstwo. Ruszam. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, śmierci naszej. Święta Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Szanowni Państwo, za chwilę rozpoczniemy nasz apel pamięci. Bardzo prosimy uczestników marszu, którzy przybyli tu jako pierwsi czoło, aby mogli przejść bardziej w stronę hotelu Bristol, tak aby niekończący się marsz, będący jeszcze pod kawiarnią Telimena, mógł przybyć tutaj nieco bliżej pod Pałac Prezydencki. Bardzo serdecznie prosimy, aby Państwo znajdujący się na czele marszu poszli jeszcze kilkanaście kroków do przodu w stronę hotelu Bristol. Bardzo Państwa prosimy, aby czoło marszu przeszło kilkadziesiąt kroków do przodu w stronę hotelu Bristol, tak aby uczestnicy, którzy do nas jeszcze docierają krakowskim przedmieściem, mogli być jak najbliżej, widzieć i słyszeć wszystko, co za chwilę się rozpocznie i będzie kolejną, jak co miesiąc, formą uczczenia pamięci ofiar tragedii smoleńskiej.
Szanowni Państwo, rozpoczynamy apel pamięci, w którym przywołamy ofiary tragedii smoleńskiej. I nasz apel, jak co miesiąc, rozpoczniemy od hymnu Rzeczypospolitej Polskiej. O zabranie głosu prosimy prezesa Prawa i Sprawiedliwości, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Dziękuję Państwu. Szanowni Państwo, ci, którzy próbują odebrać nam prawa obywatelskie, którzy próbują odebrać prawa katolikom, Kościołowi, pewnie sądzą, że będę się nimi zajmował. Nie, proszę Państwa, ja im tylko podziękuję, bo dawno takiej frekwencji nie było. I w katedrze, i tutaj. Dawno nie było tylu księży koncelebrujących mszę. Także mogę powiedzieć dziękuję. A to, że Lech Wałęsa, no widocznie nie mają innych autorytetów. Można im współczuć. Natomiast my będziemy kontynuowali swój marsz aż do momentu, kiedy tu niedaleko stąd staną pomniki. Stanie pomnik prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Lecha Kaczyńskiego. Stanie pomnik upamiętniający wszystkich, którzy polegli w katastrofie smoleńskiej. I wierzę, że chociaż to, mam nadzieję, stanie się już za taki czas, który mierzy się w miesiącach, a nie latach, że wtedy już będziemy też dużo więcej wiedzieli o przyczynach tej katastrofy, o tym, co się stało, bo przecież badania, poważne badania prowadzone w skali międzynarodowej są w toku i będziemy wiedzieli, było tak, czy było tak. Być może jeszcze nie wszystko, ale na pewno już bardzo dużo. I wtedy będziemy mogli powiedzieć, nasza misja się skończyła, ale nikt nam nie zdoła w tym przeszkodzić. Na szczęście polskie państwo jest demokratyczne i nie jest już terrorystyczne. I ta droga, droga odbudowy polskiego państwa, które ma służyć Polakom, wszystkim Polakom, będzie kontynuowana. I będzie kontynuowana droga odbudowy sprawiedliwości, która już dziś przyniosła bardzo znaczące zmniejszenie różnic społecznych. Będziemy szli w odwrotną stronę niż ta, do której czy po której prowadzili nas nasi poprzednicy z krótkimi przerwami przez wiele lat. Drogi, której szczegóły, poszczególne afery, poszczególne przestępstwa są coraz lepiej społeczeństwu znane. I jestem przekonany, że będą znane za jakiś czas jeszcze lepiej i że będą konsekwencje, że będziemy mogli powiedzieć, że ten niedobry czas się skończył, że czas dobrej zmiany jest czymś, co na trwałe zmieni Rzeczypospolitą, uczyni ją państwem naprawdę silnym, naprawdę podmiotowym na arenie międzynarodowej, naprawdę dumnym. Mieliśmy tego już pierwsze bardzo poważne objawy. Mieliśmy tego dowody. Dowody na to, że ta polityka, polityka prowadzona przez rząd, prowadzona tutaj w tym pałacu przez prezydenta Rzeczypospolitej, przynosi rezultaty. I tych rezultatów będzie coraz więcej. Bądźcie pewni, tylko nie możemy się zawahać, nie możemy schodzić z tej drogi, którą idziemy. Odbudowy polskiej demokracji, czynienia jej realną, odbudowy polskiego społeczeństwa, odbudowy polskiej wspólnoty, polskiego narodu, który jest jeden i musi być jeden, ale który musi być czymś rzeczywiście istniejącym, czymś, co naprawdę łączy i w sferze ducha, jak niedawno mówiłem, i w sferze materialnej. Powtarzam, będziemy szli tą drogą i wiemy, że mamy przeciwników w ogromnej mierze ludzi wprowadzonych w błąd, naiwnych czy po prostu niemądrych, ale zwyciężymy, bo prawda zawsze kiedyś zwycięża, bo zwycięża Polska.
Zwyciężymy! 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 Szanowni Państwo, dziś w całym kraju, za granicą również, gdzie biją polskie serca i gdzie odbywa się miesięcznica smoleńska, odczytywany jest specjalny apel. Odczytanie tego apelu proszę panią poseł Anitę Czerwińską.
Szanowni Państwo, nasza obecność we wszystkich miejscach, gdzie modlimy się za ofiary smoleńskiej tragedii, budzi nienawiść i sprzeciw ludzi, którzy mają na sumieniu smoleńskie kłamstwo. Szczególna nienawiść towarzyszy modlącym się tutaj, w Warszawie, na krakowskim Przedmieściu. Byliśmy już świadkami znieważenia znaku krzyża, wyszydzania i napadania na modlących się i wreszcie próby wszczynania ulicznych rozruchów. Można powiedzieć, że zło niezwykle mocno reaguje na miejsce uświęcone modlitwą i cierpieniem.
Narzędziami zła stają się ludzie zaślepieni chęcią odzyskania władzy i przywilejów, które utracili w wyniku jednoznacznej decyzji narodu. Dzisiaj Polacy mają wielką szansę zobaczyć, gdzie jest zacietrzewienie i nienawiść, a gdzie jest troska o wspólnotę narodu. Światło padające ze zniczy na krakowskim przedmieściu oświetla nie tylko twarze, ale i intencje tutaj przychodzących. Pokornej modlitwy nie zagłuszy żaden megafon, tak jak żadne kłamstwo nie zagłuszyło prawdy. Krzyż, którego tu odmawiano poległym, a zbudowany został trwale w naszych sercach, jest znakiem wiary w ostateczne zwycięstwo dobra. Jego podstawy są dzisiaj mocno utwierdzone dzięki wytrwałości tysięcy ludzi dobrej woli. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, jak co miesiąc modlić się będziemy w intencji Ojczyzny, w intencji Rzeczypospolitej, w intencji tych, którzy zginęli w katastrofie smoleńskiej, w intencji pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego, jego małżonki Marii, w intencji ostatniego prezydenta Rzeczypospolitej na uchodźstwie Ryszarda Kaczorowskiego, w intencji wszystkich ofiar. O poprowadzenie tej modlitwy bardzo proszę ojca Zdzisława Tokarczyka.
Bóg jest bogaty w miłosierdzie, dlatego przychodzimy tutaj każdego 10. dnia miesiąca, aby modlić się za tych, którzy polegli pod Smoleńskiem. Modlimy się nie tylko 10, ale każdego dnia modlimy się za tych, którzy odeszli w taki sposób tragiczny. Ale dzisiaj chcemy, jak zawsze tutaj 10 modlić się za duszę świętej pamięci naszego prezydenta Lecha Kaczyńskiego, jego małżonki Marii, za wszystkich tych, którzy polegli pod Smoleńskiem. Prosimy dla nich o dar życia wiecznego i pokoju na wieki. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Drodzy uczestnicy Marszu Pamięci, marszu i tej drogi, tej pielgrzymki patriotyczno-religijnej, jaką idziemy od katedry tutaj na krakowskie przedmieście przed Pałac Prezydencki.
Chcemy dzisiaj, jak co miesiąc, polecić się wstawiennictwu świętego Michała Archanioła. Wiemy, że zwycięstwo coraz bliżej, dlatego tyle jazgotu, to tak jak Pan Jezus szedł na Kalwarię, było coraz trudniej. Ale właśnie tam dokonało się zwycięstwo. Im wyżej, tym trudniej. Ale wiemy, że to zwycięstwo prędzej czy później się dokona. I dlatego diabeł się wścieka. Dlatego polecamy się wstawiennictwu świętego Michała Archanioła. Odmówmy wszyscy chórem tą modlitwę, którą znamy. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw zasadzkom i niegodziwości złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Każdego miesiąca modlimy się za naszą umiłowaną Ojczyznę Polskę. Umiłowaną dlatego, że wybraną przez Pana. My chcemy Boga i na Bogu chcemy budować swoje życie osobiste, życie narodowe, życie każdego człowieka. Dziękujemy Bogu właśnie za ten dar, że jest z nami i prosimy Go za naszą Ojczyznę, aby nam błogosławił, aby nas wspierał w tej walce o dobro, w nas samych, w naszej Ojczyźnie. Do Matki Najświętszej, naszej Królowej Polski chcemy zabrać wszystkich, wszystkich tych, którzy modlą się w spokoju, w skupieniu, ale i tych, którzy przeszkadzają. To też są nasi bracia, nasi siostry, nasze siostry, którzy są ochrzczeni. I dlatego prosimy, aby Matka Najświętsza wypraszała naszej Ojczyźnie dar pokoju, dar wzajemnej miłości, poszanowania, abyśmy wreszcie kiedyś mogli wspólnie iść i budować nasz ojczysty dom. Dom, który jest piękny, wspaniały i który powinien być dla nas kochany, bo to jest nasza matka.